Trzymamy, trzymamy.
Ale jest kolejeczka chyba. Poczekaj, jest kolejka.
Jak będziemy chcieli hamować, to wtedy do siebie.
Nie w prawo, jest kolejka. Wiesz,
Luzowanie, tak jak teraz, do przodu. Ok, możemy puścić. On wróci teraz na pozycję pośrednią. I na chwilkę sygnał odjazdu. Tak, do przodu i wracamy. Tak, i wracamy. I drzwi zamykamy.
Idź zobaczyć.
Tu akurat nam niechcący nie z tej otworzyli strony, ale to nic.
Tylko mocno nie podchodź.
A, dobra, widzę, dobra.
Mocno nie podchodź, bo, bo ten, bo mocno nie podchodź, bo tutaj filmy
I tak, do siebie. Na R. Na R. Tak, tak, tak. Raz i jeszcze dwa kroki. O tak.
Się jedzie.
I powoli pojazd się rozpędza. Tutaj do stu prędkość.
Wyszło, tak?
Słucham?
Gdzie wyjdziemy?
W razie prędko wyszło.
Idziemy też, ale na razie tylko patrzymy, jak
Tak jest.
Czyli, czyli dobrze pamiętałem.
jedzie.
Tak.
Możemy po prostu spróbować jechać na N K S pociągiem.
Tak.
Tak jakoś środkiem się czuje, nie?
Ale jak gdzieś tam się
No właśnie teraz
I mamy sześćdziesiątkę, śmiało wyższe pozycje, na trzeci bok od razu, do przodu, cała na dół. Jeszcze raz, o tak.
Może się przejechać?
O, czuwak miga, kasuj.
W kolejce jeszcze
Okej.
A tu, dobra.
Tak, czuwak S H P.
Nie no, bo jest zimno, tak już
Okno przymknąć?
Nie, nie, ja mówię, że na dworzu było zimno.
Aha.
Co pan robi?
A też jeszcze
Wow,
O, i mamy setkę, to zejdziemy na zero. Na zero, na zero. Jeszcze, jeszcze. Okej. Jeszcze, na zero. I na razie niech się to sobie toczy na luzie, bo już troszkę prędkość przekroczyła.
A czemu nic nie naciska?
Bo nie trzeba nic teraz naciskać.
I możemy na R wejść, na trzecią pozycję. R będzie nam równoległo, jeszcze jeden przeskok. O tak. Równoległo będzie nam tą prędkość utrzymywała w miarę ładnie. To akurat po panu chwilę przerwy zrobimy, bo mapa się skończy i będę musiał jeszcze raz wczytać, więc takie pełne pięć minut to na pewno będzie przestoju. Mniej sześć minut.
A taki jeden przejazd ile trwa?
Około pięciu minut, bo to tak co przystanek, co stacja zmiana.
Okej.
O, czuwak, kasujemy.
Stasiu, może chcesz usiąść koło chłopca, nie?
Więc tak szacuję, że przez godzinę zegarową dziesięć osób się przejedzie.
Tak? A teraz jeszcze jest chłopiec, ten
Tak.
Tak, tak.
tak?
Tej, tej przepustowości nie przeskoczymy.
Jak będzie, jak będzie przerwa, to chcesz zobaczyć, chodź tu ze mną.
Zdążymy, zdążymy.
Tak, tak.
Ale
Tak, tak.
A pan nie?
No,
A ten pociąg, który... No tak, ale gdzie?
możemy na zero zejść.
Którego z peronu do tego?
Tak powoli zbliżamy się do tarczy ostrzegawczej, bliżej podjedziemy, zobaczymy jaki sygnał.
Bo tam No to idziemy na razie popatrzeć, jak będzie przerwa, to
Tak, tu chwilka będzie została.
Chcesz, to możesz też iść popatrzeć jeszcze. Proszę.
Tarcza ostrzegawcza, pomarańczowy ciągły.
Ja będę czekała tutaj.
O, S H P się zapaliło. I semafor może być na stój.
Ja
Proponuję delikatnie przyhamować. Kran na chwilkę do siebie i już wracamy. O tak.
Nie, ja
I mamy koło dwóch atmosfer, więc na razie nam ładnie zwalnia.
i na mnie chodzić się, słuchaj, a Stasiu katorga. No, chodzić mogę, ale ani nie stać.
Obserwujemy semafor, jaki wskaz będzie. Czy się pojawi nam, czy nie.
Nie, w sumie ja tutaj, tutaj nie ma chyba nic napisanego.
Pojawił się, możemy wyluzować. Całkowicie kran do przodu. Do przodu, kran do przodu, do przodu i trzymamy, trzymamy.
Yy, do peronu. Ja wejdzie.
A nie, na czerwono, wydawało mi się, przepraszam. To się zatrzymałem przy tym. Dalej byliśmy, już myślałem, że to pomarańczowy. S H P. Może wyluzujemy całkowicie, podjedzie luz całkowicie. Mhm. Podjedziemy bliżej, jak się nie pojawi, to ja zaraz pójdę, zobaczę, co się dzieje. I na pierwszą pozycję, na przetok. O, i na zero. Jeszcze nie hamujemy, bliżej semafora podjedziemy.
Się wy, wypuszczamy pociąg. Łatwiej, to my nie poczytali.
Ok, i zatrzymamy.
Zrobiłeś zdjęcie?
O, podany, dobrze. Możemy wyluzować maksymalnie do przodu.
Ale przecież, wycisz to, wycisz to.
Bo już zdążył się semaforek podać. Mamy dwa pomarańczowe, czyli do czterdziestu wjeżdżamy.
Wbijamy.
Sezon piesek mieszkańca.
Czyli tak, na S, jeszcze jeden, o tak, na szeregową.
I do Tarski.
Weź się pociąg widać? Tylko pan mówi, że teraz coś
A!
Nie, ale
A, kolejowe A B C.
Nie,
Po Sokółkach to będziemy musieli być tutaj.
Siedlce ja nie mam czasu. Gdzie
Let's go!
No dobra. Ok, i na zero schodzimy. Mamy czterdzieści.
Działa już wszystko przepraszam.
Nie pogryzie? Bo ten piesek z memów to taki są
O, piesek!
No. Ona żyje po to, żeby być królową.
Mi to przypomina troszkę Sokółkę.
Nie szczeka. Jak nie musi, to nie szczeka. Czasem, czasem warczy na inne psy.
Ja mogę wpuścić.
Tak? Spróbuj. Spróbuj. Tak? Tutaj sobie połazisz. Nie będziesz. Powąchasz sobie.
Tak, tu cały czas do czterdziestu, aż do wjazdu w perony.
Leży? Jezu,
Odczuwak miga, trzeba skasować, okej.
szesnaście, ale to raczej zdążysz jeszcze.
mam nadzieję.
Przejechać się przed pociągiem?
No.
Tak.
Zdążysz?
Spokojnie, tylko mówię, muszę mapę na nowo przeładować, bo już całą przejechaliśmy.
Pociąg to gdzie on odjeżdża, to
Tylko jeszcze mapę, fajnie.
Teraz do Sokółki kolejarz.
Nie, nie, z którego peronu będzie on?
dziesiąt.
Z którego peronu? Wiadomo?
No.
Zaraz dopytam, bo mamy kolegę, już mówię.
Tak? Bo my tak z panią rozmawiamy, gdzie, gdzie ma. Gdzie pociąg? No to będzie widać, że ludzie z kartkami
Zaraz będzie.
Tak,
stoją. <laughs> Na którym peronie.
Zaraz będzie chwila przerwy, to robię.
Dobra, dobra. No.
Mam nadzieję, że zdążę. O, Dębica. Dębica.
Ok, i mamy stację końcową.
Trochę coś jadę, jadę, jadę. To dojechać trzeba.
Będę musiał yy, posłuchać pani.
Ale na zero nastawnik jazdy, jak hamujemy. O, i jeszcze silniki wyrzuciliśmy niechcący na koniec. To nic. Bo było hamowanie na załączonych silnikach, więc silniki ciągnęły, a my je hamowaliśmy.